Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji wielkiej kolekcji komiksów Marvela. Dzisiaj zajmiemy się tomem dwudziestym piątym, jakim jest Ultimate Spider-Man Moc i Odpowiedzialność, stworzony przez Briana Michaela Bendisa i Marka Bagliego. Kolekcja Hachette, zapraszam. Standardowo zaczniemy od grzbietu komiksu, który przedstawia kolejną część naszej układanki. Teraz przyjrzyjmy się tyłowi komiksu, który standardowo przedstawia nam krótki opis oraz informuje nas o tym, że album zawiera materiał opublikowany pierwotnie w Ultimate Spider-Man numerze od pierwszego do siódmego. Zacznijmy teraz od pierwszej strony komiksu. Sama okładka wygląda dość interesująco i już możemy bezpośrednio, y, zobaczyć, że jest to jednak Ultimate, a nie zwykły Spider-Man. Oczywiście całe porównanie Ultimate'u za-, zobaczycie już wkrótce, bo tak naprawdę to jest wszystko w dodatkach. Mamy również komentarz dyrektora wydawniczego Panini, który tym razem no, pokusił się o trochę dłuższą wypowiedź i tym samym, y, bardziej ciekawszą. Myślę, że jest to dosyć interesujące. Dobra, czas teraz na przejście do samych dodatków. Nie chcę wam tutaj zbytnio spoilerować, dlatego też może zacznijmy od tego. Tak, a więc tutaj są pierwsze strony naszych dodatków. Mamy tutaj początki Ultimate Spider-Man i Wszechświat Ultimate. A więc cała budowa z naszego świata wraz z odpowiedzią na niektóre z naszych pytań. Mamy tutaj dosyć tego sporo. Są to naprawdę ciekawe informacje. Myślę, że jedne z ciekawszych dostępnych w tych samych dodatkach. Dobra, mamy tutaj kolejną stronę, kolejne nasze dodatki. Może ja trochę to zbliżę. Myślę, że tak będzie lepiej. Każdy będzie mógł sobie zatrzymać filmik, puścić to. Dobra, mamy teraz okładki alternatywne, które no nie wyraźnie, nie wyróżniają się czymś szczególnym. A oczywiście autorzy ilustracji między innymi Jay Lee. Oraz mamy galerię, czyli przeciwnicy Spidermana w wersji oryginalnej, w wersji Ultimate. I tu właśnie możemy zobaczyć tak naprawdę, czym różni się Ultimate od oryginału, a jest to różnica bardzo znacząca. Jeżeli ktoś nie ma takich dodatków, nie posiada ich w swojej kolekcji, to bez problemu mogę je dla Was, y, zeskanować i po prostu wysłać Wam na e-maila. Dlatego piszcie, jeżeli macie jakieś wątpliwości, cokolwiek, jakieś pytania, możecie śmiało pytać.
Kolejna strona i tym samym ostatnia, jeżeli chodzi o same dodatki, to polecane lektury, z których między innymi jedna jest w języku polskim, czyli Ultimate Super Ludzie. Dobra, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o samego Ultimate'a. Zacznijmy się teraz od, od właściwie omówienia całego komiksu. A więc jeżeli chodzi o tę pozycję ze świata Ultimate, jest to Geneza Parkera od nowa. Przyjrzyjmy się teraz pierwszym stronom naszego komiksu. A więc tak, na początek, no, w końcu lepiej przede wszystkim poznajemy wujka Bena i według mnie jest tak naprawdę najbar- najbarwniejszą postacią, jeżeli chodzi o ten komiks. I, i oby tak do końca tak naprawdę. Yy, osobiście mam nadzieję, że Bendis złamie konwencję i postacią w tym komiksie no po prostu dorówna yy, komiksom tak naprawdę Ultimate Super Ludzie, że te komiksy nie będą takie Ultimate, że po prostu one będą przejawiać swoje takie własne utożsamienie. Dla mnie osobiście Spider-Man jest trochę za chudawy, jest takim, no dobra, jest nastolatkiem, no ale no bez przesady jego postura no woła o pomstę do nieba. Jeżeli chodzi o jednak porównanie z Ultimate czy coś w tym stylu, no to yy, X-Men yy, Pajęczak jest do bólu naprawdę klasyczny. No nieco inny pająk, nieco inne czasy, ale śmierć wujaszka i epizod no tak naprawdę zapaśniczy jest ten sam. No pominięty za to niestety dos- tak naprawdę dosyć ważny wątek z Gwen Stacy i zastąpiono go Mary Jane. Czy jest to plus, czy też minus, musicie ocenić sami. Dla mnie jest to osobiście minus, ponieważ nie przedstawiono odpowiedniej do konwencji historii. Jeżeli chodzi o Green Goblina, to z jednej strony nie ma on kretyńskiej, fioletowej yy, tak naprawdę yy, szlafmycy na głowie, no ale z drugiej jest jakimś diabłopodobnym Hulkiem z zerową inteligencją. Przyznam, że nieco zepsuli Osborna. Sam Peter jest nieco bardziej współczesny. Nie wygląda jak stereotypowy kujon, lecz nadal jest no, tak naprawdę introwertykiem o sporym inteligencji, o sporej inteligencji, przepraszam. I co tu dużo mówić, tak naprawdę cała akcja rozwija się mniej więcej w połowie komiksu. I tak naprawdę rysunki są dobre, ale kolory rażą naprawdę momentami w oczy. Spider-Man wygląda nieco za chudo, tak jak już wcześniej wspomniałem, ale w końcu nastolatek, więc no wiem, ma czas na po prostu nabrać masy. No z góry mówię, że dalszej części Ultimates nie czytałem, gdzie jak głosi starożytna maksyma, im dalej w świecie Ultimates, tym gorzej. Na koniec jednak dodam, że jest to bardzo miła lektura. No i co prawda, kto zna początki Pajączka, no ten będzie na pewno nią z, no niezbyt zachwycony, ale jeżeli chodzi o to, no i uwspółcześnienie wersji, no to jest naprawdę godne oryginału. Popatrzmy jednak na ostatnie strony naszego komiksu, a właściwie tak gdzieś mniej więcej w połowie, gdzie akcja się rozwija. Świetnie uchwycone są momenty zniszczenia budynku i tak naprawdę te kolory, tak jak już mówiłem, są zbytnio przebarwione. Dominuje tu między innymi kolor niebieski, czarny, żółty.
pomarańczowy i strasznie wdraża się to w oczy. Jeżeli chodzi o wujka Bena i samą jego ciotkę, to wyglądają oni naprawdę dobrze. Nie mam tu absolutnie nic do zarzutu, jeżeli chodzi jednak o Parkera, to mam tu dosyć dużo, ponieważ no nie wygląda jak on nastolatek, wygląda jak on jak mniej więcej trzydziestoletni mężczyzna. Dlatego też mam pewne wątpliwości co do odpowiedniego wyrysowania naszego bohatera. I tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą recenzję. Co tu dużo mówić, aby wgłębić się w tą tak naprawdę dość ciekawą po części fabułę, musicie go przeczytać sami. A więc to by było na tyle, to była recenzja Ultimate Spider-Man Moc i Odpowiedzialność. Jeżeli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie dodać kciuka w górę i zasubskrybować naszego kanału. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.